I od tej pory uczeń wziął ją do siebie. Jezus jako najlepszy syn, najlepszy nauczyciel w ostatnich słowach przed śmiercią chce jeszcze zatroszczyć się o swoją matkę i o swojego ucznia. I od tej pory uczeń wziął ją do siebie. Pan Jezus chciał, żeby Maria i Jan nawzajem zatroszczyli się o siebie. A my dziś po dwóch tysiącach lat odczytujemy ten tekst, odnosząc go do siebie, do swojego życia. To słowa do każdego z nas, uczniów Jezusa. Weź do siebie Maryję. Weź do siebie, aby ona zatroszczyła się o ciebie. A czy ja mogę zatroszczyć się o Maryję? Oczywiście, że tak. Sama Matka Boża w objawieniach prosi i chce, żeby była bardziej znana, bardziej miłowana na świecie. I o to możemy się zatroszczyć. Ale przede wszystkim Maryja może zatroszczyć się o każdego z nas, uczniów. Pracuję od wielu lat w szkole. Mam więc takie szkolne, zawodowe spojrzenie na to pojęcie uczeń. Co to znaczy być uczniem, uczyć się, jak przebiega proces uczenia się. Yy, najnowsze współczesne badania pedagogiczne mówią o tym, że proces uczenia się jest tym skuteczniejszy, im głębsza jest relacja między uczącym się a nauczycielem, między uczniem a nauczycielem. Od Maryi możemy się bardzo wiele nauczyć. Tym więcej, im głębsza będzie relacja między mną a Maryją. Tym więcej możemy się od Maryi nauczyć, im więcej weźmiemy ją do siebie, im bardziej będzie obecna w moim życiu, im bardziej będzie mi bliższa. Może to dobre zadanie na ten maj, miesiąc maryjny, który właśnie się rozpoczyna. Być jeszcze bliżej Maryi, jeszcze bardziej wziąć ją do siebie, po to, żeby jeszcze więcej się od niej nauczyć.